M G w końcu, dziękuję. A w ogóle jak masz na imię?
Ola, ej, dodamy kogoś?
O M G, Ola, ładne imię. Może dodamy. Moją kuzynkę.
Oki, to ja też dodam swoją kuzynkę.
M G Tosia, ale slay skin masz X D?
O M G Gigi, dodałaś kilka mnie na grupkę. Hejka, jestem Tosia.
O, hejka, jestem Paulina.
Hejka, ja jestem Dregnina, miło mi cię poznać, Paulina.
Mnie również Totninka.
A ja jestem Gok Ola, witam cię, Tosia. Na grupie?
Witam, witam i o zdrowie pytam.
H X D.
Dobra, co robimy?
Pokażmy twarze. To ja pierwsza? Żartowałam, to nie ja, X D D, teraz naprawdę.
Teraz ja.
A teraz ja.
Teraz ja.
Wszystkie jesteśmy Slaydiwy.
Rel.
Ej, bo jakaś dziewczyna chce do naszej grupy dołączyć.
To dodaj ją.